Witam wszystkich na moim kanale Brodaty Stolarz. Postaram się Wam pokrótce wyjaśnić, o co chodzi, jak i gdzie. Zapraszam. A więc tak, brodaty, nie mam pojęcia dlaczego, stolarz, no bo wybrałem takie sobie zajęcie akurat. Wiecie, niby jak to mówią, facet bez żadnego zajęcia, hobby, dostaje czegoś na dekiel. No i tak zastanawiałem się, lubię podróżować, lubię jeździć motocyklem, no ale co jeszcze mogę zrobić, jak nie mogę nigdzie wyjechać? No i tak się zastanawiałem, co by tu zacząć robić. No i tak po długim namyśle, biorąc pod uwagę to, że z zawodu jestem ślusarz, no ślusarz tu wieloma rzeczami się zajmuje. W moim przypadku w czasach szkolnych to było tak, że na warsztaty przyszedł majster, przyniósł dla każdego w takim kawałku metalu jakieś tam 2 czy 3 pilniki, niby różnej grubości, chociaż nie wiem, czym one się od siebie różniły, bo były tak tępe, że nie można było tym nawet, nie wiem, świeczki zeskrobać. No i moje zajęcie jako ślusarza polegało na tym, że przez pierwsze półrocze napierdzielało się tym pilnikiem po tym kawałku stali. Pisk był tak niesamowity, że przepisy BHP to chyba zostały tam gdzieś daleko za bramą. Generalnie fachowo to się chyba nazywała obróbka ręczna skrawaniem, czy jakoś tak. No i dlatego postanowiłem, że na pewno tym się nie będę zajmował. Miałem dość przez lata szkolne. No i postanowiłem, że wezmę się za drewno. Tylko, no nie w sensie, że wezmę drewno i pójdę, tylko że zacznę tam coś ciąć, kleić, skręcać i coś tam będę z tego robił. Wiecie, pokażę wam też, że ślusarz umie zrobić deskę do krojenia. Do kuchni, taka kwadratowa, żeby kroić chleb i rzodkiewkę. Umiem. Czasami będzie zabawnie, poważnie też, bo będę się starał uczyć, sam siebie uczyć, oglądając, podpatrując, jak robią to inni i później sam będę próbował to wprowadzać w praktykę. Czasami nie będę wiedział, co robię, nie będę wiedział, co mówię i nie wiem, co mam powiedzieć. Także jakoś to będzie tam wyglądało. Mam kawałek garażu, szopy, nie wiem jak to nazwać, ja na to mówię jaskinia, bo jest to wszystko. No i postanowiłem, że będę taki coś próbował swoich sił. No nie ukrywam, że parę rzeczy już zrobiłem. Gdzieś tam może w międzyczasie wrzucę filmik o tym. Są to 3 łóżka, jak już mówiłem, deska do krojenia, ślusarz umie, świecznik. No wiadomo, że praca I moja wiedza na temat, jak co robić. Czasami niektóre rzeczy można zrobić szybko i prosto, no jak ktoś się zna na tym. Jak ktoś nie, no to trochę to dłużej czasu zajmuje. No generalnie właśnie chciałem to pokazać. No jest dużo filmików na temat robienia różnych rzeczy z drewna, ale tak jak patrzyłem, no to dużo ludzi ma duże, a wręcz powiedziałbym bardzo duże pojęcie na temat obróbki drewna. A ja chciałem właśnie pokazać takie coś, że człowiek, który miał do czynienia z drewnem jedynie za czasów dzieciństwa, gdzie trzeba było narąbać, naciąć tego drewna do pieca, też potrafi się jakoś uczyć, potrafi coś tam sklecić do kupy. Wiadomo, jak to mówił Polak chce, to potrafi, czy człowiek chce, to potrafi. No nie ukrywam, że tych filmików nie będę wrzucał nie wiadomo jaką ilość na początku, no bo jak już mówiłem, praca, to pomiędzy tymi filmikami takimi bardziej sensownymi, jak ja mówię, na przykładowo, nie wiem, robienie jakiejś szafki, półki czy czegoś, żeby nie było dużo wolnego miejsca czy coś w tym stylu. Będę wam wrzucał na przykład, nie wiem, filmik z mojej opinii, oceny przykładowo jakiejś tam, nie wiem, pilarki ręcznej czy piły stołowej, no bo wiadomo, że ja jako nie znam się za bardzo na tym, no dla mnie coś, co dla fachowca będzie nie bardzo, dla mnie, ja nie będę w tym widział żadnych problemów, nic takiego. No i będę próbował takie filmiki wrzucić, opisywać na przykład, co mi się podoba, co mi się nie podoba w danej pile, czy w danym, nie wiem, routerze, czy coś takiego. No jakieś narzędzia już posiadam, jakieś w sensie ukośnica, piła stołowa, wiertarka, co tam jeszcze mam, fryzarkę, strugarkę, wkrętarkę, wszystko tarkę. No takie podstawowe rzeczy. No nie ukrywam, że niektórych narzędzi to w życiu nie widziałem. Niektóre to widziałem, ale nigdy nie używałem. Zapraszam na oglądanie mojego kanału. Pierwszy filmik taki bardziej konkretny z budowy, powiem wam tylko szafki pod telewizor. Powinien być już niedługo, bo już jest długo jestem w trakcie robienia tej półki, ale już jest prawie, prawie skończona, mogę powiedzieć, także wrzucę ją niedługo. No i później co? Później czekając na kolejny jakiś większy projekt, jak to sobie zażartuję, wrzucę na przykład, nie wiem, omówię zdjęcia, tak jak wspominałem wcześniej, tych łóżek, co zrobiłem, jakieś będę Opinię, recenzję to się zwie, różnych narzędzi, elektronarzędzi wrzucał. Także mam nadzieję, że polubicie i kogoś może zainteresuje tym swoim majsterkowaniem. Także widzimy się za niedługo. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.
Jeszcze tak szybko tylko dodam, jak ktoś lubi podróżować, to mam jeszcze drugi kanał, nazywa się Podróże z Brodatym. Też zobaczcie, czasami warto. Hej.